Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj stwierdziłam, że rozpocznę dla was vloga, bo dawno vloga nie było, bo tak naprawdę nic nie działo się takiego ciekawego, co bym mogła dla was nagrać. Poza tym no co, no siedziałam w domu od czasu do czasu, wiecie, wychodziłam, coś robiłam w domu, nagrywałam dla was filmy, <laughs> montowałam i tak dalej. Robiłam różne inne rzeczy, więc stwierdziłam, no dobra, bo bardzo często prosiliście o vlogi, więc czemu nie? Ogólnie teraz właśnie będę zasiadała do montażu filmiku. W sumie będę mogła wam go pokazać, bo już go na pewno zobaczy, zobaczycie albo zobaczyliście na kanale, więc no. Będę nagrywała głos do mojej wieczornej, wakacyjnej rutyny. Wiem, że filmik troszkę krótki, ale y, chciałam wam to tak mniej więcej w szybkim tempie pokazać, jak, jak wygląda moja wieczorna rutyna. No i teraz będę nagrywała do niej głos, więc no. Ogólnie coraz bardziej staram się, żeby mo- montaż moich filmów był o wiele lepszy, więc jeśli montaż filmów wam się podoba, e, to bardzo się cieszę, postaram się go jeszcze bardziej urozmaicać. No dobra, nagrywamy głosik i widzimy się później. Już, kochani, dograłam kolejną część mojego filmiku. Cały filmik jest już zmontowany, wystarczy go przesłać, więc jeśli jeszcze nie widzieliście mojej wieczornej, wakacyjnej rutyny, to Was bardzo serdecznie tam zapraszam. No i co, ja się teraz będę zabierała jeszcze do ostatnich poprawek mojego filmiku i będziemy się chyba widzieć później. Ogólnie dzisiaj ładna pogoda, więc może sobie wyjdę, zobaczymy. No to co, widzimy się później. Buziaczki.
Hej kochani, witam was w kolejnym dniu tego vloga. Jest już drugi dzień. Wczoraj w sumie odzywałam się do was tylko jak mówiłam, że nagrywam dla was odcinek i tyle. <laughs> Tak to widzieliście jakieś same przebitki, ale stwierdziłam, że trzeba się do was odezwać, bo taki vlog tylko z jednym moim odzywaniem to tak średnio. Zaraz wam pokażę mój outfit, chociaż nie jest jakiś e, nie wiadomo jaki interesujący, ale no bardzo często pytacie się, skąd mam jakieś rzeczy, że bardzo ładny outfit i tak dalej, więc spoczko. No i zaraz też będę robiła live'a na Instagramie, więc odzywam się do was chwileczkę przed live'em. Bo za sześć minut już odpalam live'a, bo obiecałam wam, że o piętnastej będzie live'ik, więc pokażę wam moją stylizację i zabieram się za live'ika. Tak wam się pokażę, ponieważ lustro mam trochę dalej, więc jeśli chodzi o bluzkę, to jest ona... Sinsaya, tak, jest ona Sinsaya, musiałam chwilę ogarnąć. Jeśli chodzi o moje getry, to są to zwykłe czarne getry też z Sinsaya i w sumie tyle. Dokładnie. Bluzka jest w ogóle słodka, bo jest taka z takim kurczaczkiem, więc jest w ogóle so sweet. <laughs> No i co, ja się będę przygotowywała do live'a. Mam oczywiście wodę, chociaż pewnie mi się i tak skończy. Mm, bo zawsze na live'ie kończy mi się woda, później mi zasycha w gardle i tyle w temacie. Bullet Journal zaczyna się oczywiście od lipca, bo mamy lipiec. To jest taka strona tytułowa, tu mamy taki kalendarz, a w sumie nic tu innego ciekawego. Dalej tutaj mamy filmy, więc nie pokażę Wam, jakie filmy planuję albo i tak dalej. Tutaj mam habit tracker, muszę je pouzupełniać, bo trochę zaniedbałam, że tak powiem, więc trochę je na pewno pouzupełniam. E, dalej mam social media, nie wiem po co dałam tu Facebooka, ale do mniejsza. E, dalej tu mamy jakieś rozkłady tygodniówek, rozkładówkę tygodniową na cały tutaj miesiąc. Tutaj wiecie, już dalej nie robiłam sierpnia, tylko zostawiłam stronę. Tutaj w sierpniu mam zrobione mniej więcej, chociaż planuję jeszcze trochę to zmienić. No ale jak wiecie, no już z Bullet Journal, z Bullet Journal w sierpniu nie będzie, bo mam wszystko zaplanowane, więc co? Ja się szykuję do live'a i widzimy się później. O! A tutaj będzie stał mój telefon, dokładnie. Oby mi tylko nie spadł, bo będzie średnio.